George! Wróciłeś! Szybko, tutaj! A, a, jesteśmy bezpieczni? Czekaj! Jest tylko jeden. Uda nam się. Ha!
A, proszę nie jedz mnie! Nie smakuje za dobrze. Tak sądzę. O, hej! Ty jesteś ten okrągły. A, jak ci tam było?
Jason! A to moja krowa. George!
Krowa? Mu. A, jak bestia jakaś.
Musimy wrócić i odzyskać Steve'a.
Steve, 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 Steve. Zaraz! Chcesz zmierzyć się ze wspaniałym i potężnym?
Mam mojego kumpla. Musimy go ocalić.
Czekaj, nie możesz iść. Znaczy, przepraszam za to, co się stało twojemu kumplowi, ale jeśli legendy są prawdą, już po nim i nie ma dla niego ratunku.
Ja muszę wracać. Jesteś z nami czy nie?
Mógłbym wrócić do domu i obejrzeć T V. Albo mógłbym pomóc ci świetnie się bawić idąc na śmierć.
Tak, jedziemy.
Czekaj, potrzebne nam posiłki. Wróćmy do mojej wioski. Może będzie więcej ludzi chcących pomóc. Może nie mamy broni, ale mam ostro zakończony płot, który może kogoś nawet zdenerwować.
A, dobra. Tylko zróbmy to szybko.
Tędy do wioski, szybko!
Więc jak się nazywasz?
Wieśniak czterdzieści siedem!
<laughs> To głupie imię.
Naprawdę? No, e, tak, masz rację. <gasps>
A, co robimy?
Nie żyj! Nie!
Nieżywi tacy nie są.
A skąd miałem wiedzieć? Nigdy nie byłem!
Steve?
A wy to niby co?
Nie.